Aktualna sytuacja i warunki pogodowe w Tatrach. Poranna mgła się nam przeciera, pokazuje się słońce, aura sprzyja pieszym wędrówkom. Niemniej w wyższych partiach gór widać spore zachmurzenie, więc warto wziąć to pod uwagę, ponieważ może znacząco utrudnić to nawigację, orientację w terenie. A tak prezentuje się dzisiaj widok z Nosala. I według aktualizacji prognoz dzisiaj jeszcze powinno obyć się bez opadów. Niemniej wiadomo, to są góry, warunki mogą się zmieniać, na co też wskazuje to dosyć gęste zachmurzenie właśnie w wyższych partiach, więc nie wyklucza to jakichś opadów. Natomiast od przyszłego tygodnia mają być dosyć spore opady, z tego co widziałem. Dlatego planując wyjazdy, wycieczki, warto zwrócić uwagę na komunikaty lawinowe. Życzę dobrego dnia i do zobaczenia.